Cześć Magda.
Cześć.
Spotykamy się już po raz kolejny, z czego bardzo się cieszę.
Ja również.
I nadal będziemy poruszać się wokół tematu korzystania z nowych technologii. I dzisiaj temat, który mnie osobiście bardzo interesuje, który mnie bardzo zaciekawił, kiedy mi o nim powiedziałaś kiedyś poza kamerą, czyli o środowiskowym koszcie korzystania z narzędzi online.
Och tak, to jest też temat, który jest mi bardzo bliski sercu. Zresztą spacery z Tobą po lesie i rozmowy wokół tego, z czym to się wiąże, że te przeciążenie informacyjne, o którym tutaj dużo mówimy, o tych skutkach, które są dla nas jednostkowe, dla ciała, dla psychiki, to jest jedno, no ale my nie żyjemy w próżni, żyjemy w środowisku i korzystając z narzędzi online też mamy jakiś wpływ na ten środowisko i to jest bardzo konkretny wpływ.
Tak, my chyba nie jesteśmy tego wpływu świadomi, a przynajmniej może dopiero lekko, ja wiesz, w niewielkim stopniu spotkałam się z tymi informacjami gdzieś tam powiedzmy w mainstreamie, bo tak panuje takie przekonanie, że jak korzystamy z narzędzi online, na przykład, no nie wiem, wysyłamy maila zamiast listu, albo czytamy książkę na czytniku zamiast w papierze, no to że jesteśmy proekologiczni, że dzięki temu oszczędzamy jakieś zasoby środowiskowe.
Tak, takie bajki technologiczne są nam opowiadane i my sobie je opowiadamy po to, żeby zachować w miarę takie zdrowe podejście do rzeczywistości, czyli nie przerazić się tym, czym to skutkuje. Myślę, że my jesteśmy pokoleniem, które zaczyna czuć ten dług, który zaciągamy, korzystając z technologii. Poprzednie pokolenia nie mogły nam dać wskazówek, no bo nie miały takiego doświadczenia. Przypomnijmy dla osób, które może to zaskoczyć, ale internet w Polsce to dopiero lata 90. To nie jest 100 lat korzystania z jakiegoś narzędzia, tak jak wiemy, jak obsługiwać noże, tudzież bardziej skomplikowane urządzenia jak samochody. Jednak internet jest krótko dostępny, a fala aplikacji, narzędzi, sposobów korzystania z różnych dogodności online'owych, no to jest ostatnich paręnaście lat. I poradzenie sobie z tym, jakie konsekwencje to niesie, to jest teraz temat, który pączkuje i słusznie zauważa, że wymaga edukacji, wymaga dopowiadania, doprecyzowania, uczenia się nawzajem, co z tym możemy zrobić i jak to też przekazywać dalej, z czym to się wiąże. Coś konkretnego Cię interesuje?
No z czym to się wiąże? Właśnie dokładnie to, co mówisz. Jakie są? Na przykład siedzę sobie na fotelu i scrolluję telefon.
Mhm.
No tak, to wydaje się taka czynność, że nie jest dużym kosztem, prawda?
Mhm.
Siedzisz sobie, więc twoje ciało odpoczywa, przeglądasz sobie jakieś filmiki, nie płacisz dużych rachunków za internet. Pamiętajmy, że w Polsce te opłaty za dostęp do sieci są niskie, co też jest takim złudzeniem, że koszt informacji, które my produkujemy, jest niski.
Mhm.
Ile razy dziennie ładujesz telefon? Raz, dwa razy może, więc też nie pobierasz dużo prądu.
Mhm.
Więc tym bardziej ci się wydaje, że takie urządzenie jest bardzo ekologiczne, no bo co więcej się z tym wiąże? Niewiele. No tak, tylko że takie urządzenia są zbudowane z konkretnych komponentów, które wymagają dużego udziału sieci, czyli informacji, które są przechowywane.
Mhm.
My mamy tutaj takie określenie powszechne, już wszystko jest w chmurze. <laughs> W chmurze, czyli na konkretnych serwerach, urządzeniach, które przechowują i sterują tym całym ruchem informacyjnym.
Mhm.
A to nie dzieje się poprzez ciepłe myśli o tym, żeby informacje do nas dotarły, tylko konkretny pobór prądu, konkretne urządzenia, które schładzają te wszystkie mechanizmy. I teraz możemy sobie wyobrazić, że w sytuacji, kiedy ty sobie siedzisz i scrollujesz, mamy takie urządzenie, które nam pomoże tutaj unaocznić.
Mhm.
I teraz dość popularny jest chatgpt jako taki jeden z modeli językowych, które pozwala nam przyspieszyć naszą pracę, ułatwić naszą pracę. No, w wielu sytuacjach myślę, że nawet wyręczyć nas w pracy i w myśleniu.
Mhm.
To w momencie, kiedy zadajemy pytanie i czekamy sobie, nie patrząc na to z zdumieniem, Boże, jak to szybko pracuje, wylewamy wodę. I tam sobie pracujemy, zadajemy drugie pytanie, na przykład, co miłego zwiedzić jest we Włoszech?
Mhm.
Albo ile sukienek ma Madonna? Albo co grają we Wrocławiu w teatrach?
Mhm.
I te każde pytanie, które jest generowane, to jest po pierwsze nasza praca na rzecz dużych koncernów technologicznych, dużych firm technologicznych, bo my jesteśmy bezpłatnymi pracownikami testującymi nowe rozwiązania. Czyli trzeba o tym pamiętać, że to nie jest tylko ku naszej przyjemności i żeby nam było łatwiej w życiu, tylko też wykonujemy pracę na rzecz osób, które tym zawiadamiają.
Mhm.
A po drugie, do tego, żeby takie narzędzie, szczególnie te duże modele językowe, o których się dużo ostatnio mówi, nazywając to sztuczną inteligencją, wymagają takich narzędzi, które muszą być schładzane, ponieważ procesory i to wszystko, ten pobór mocy do tego, żeby tak dużą no, ilość już informacji, bo tu trudno o liczbie powiedzieć, ilość informacji przetworzyć, musi być mechanizm, żeby ten silnik działał. To tak jak w samochodzie. Jak mamy duży silnik, mamy duży samochód, dużo miejsca zajmuje. Tak samo jest w tych wszystkich modelach, które od bebechów możemy sobie oglądać.
Mhm.
I myślę, że jeżeli zaprosisz do podcastu osoby, które zajmuje się budowaniem takich rozwiązań technologicznych, to ona to wyjaśni bardziej precyzyjnie, natomiast ja mogę tylko zarysować ten obraz kosztu.
Mhm.
Kosztu wody, o którym Microsoft już mówił kilka lat temu, że rośnie z roku na rok, ze względu na wprowadzanie właśnie modeli sztucznej inteligencji. Mówi się o tym bardzo głośno, że firmy, które technologiczne, które chcą wykorzystywać sztuczną inteligencję, muszą zainwestować w nowe źródła prądu. Dla nas, ludzi takich poszczególnych, to są trudne tematy, bo my, nie wiem jak ty, ale ja nie jestem ekspertką od energetyki i nie wiem, z czym to się wiąże, że kolejna firma, która zakłada swój startup, wynajduje nową aplikację, ona musi się podpiąć do sieci.
Mhm.
No okej, może płaci rachunki, niech korzysta, ale to, jaki pobór mocy potrzebuje i jak nasze sieci nie są do tego fizycznie nawet przygotowane, powoduje, że na przykład Dublin 2 lata temu zablokował możliwość rejestrowania kolejnych spółek, które wykorzystują właśnie technologii pracy dla aplikacji chmurowych, czyli dla tych, które wymagają bardzo dużych poborów mocy, schładzania i wykorzystywania tego.
Mhm.
No i to jest też wpływ na nasze środowisko, bo musimy się teraz zastanowić, dobrze, Microsoft chce budować kolejne właśnie fabryki, które będą generować prąd, czyli tutaj możemy już mówić o tych małych atomówkach, jak to nazywają.
Mhm.
Gdzie my to postawimy, tak? Gdzie w Polsce mamy miejsce na elektrownię atomową jedną, czy nam wystarczy jedna, czy ten rozwój technologii będzie teraz skakał bardzo gwałtownie, jak widzimy to w ostatnich latach i potrzebujemy kilka, czy Wrocław potrzebuje swojej atomówki, bo się tak dynamicznie rozwija właśnie w technologii, jak to będzie w Europie, jak to będzie w świecie. To nie, no wiadomo, jeżeli budujemy nową fabrykę, jakkolwiek ona jest zabezpieczona ekologicznie, to ona wpływa na nasze środowisko, zabiera jakąś powierzchnię, wpływa na ekosystem.
Mhm.
Doskonale o tym wiemy, jeżeli nawet postawimy sobie garaż albo wytniemy jedno drzewo, to już czujemy w naszym małym mikroświecie, a co dopiero w takim szerokim rozeznaniu. I myślę, że dopóki ta technologia do nas jako użytkowników końcowych jest relatywnie tania, czyli my nie płacimy za dużo, to tak naprawdę nie zwracamy uwagi na ten ekologiczny koszt.
Ale też nie jesteśmy go świadomi w takim sensie, że wyobrażamy to sobie wszystko jako rzecz wirtualną. Tak jak mówiłaś nawet o tej chmurze.
Tak.
Przecież jak myślisz o chmurze, to wyobrażasz sobie jakąś wirtualną, nieistniejącą chmurę, gdzie zbierają się te wszystkie informacje. Nie wyobrażasz sobie chłodzonych wodą serwerów.
Dokładnie. I dlatego zaczęłam od bajek technologicznych.
Mhm.
Myślę, że tutaj mamy osobę, która najlepiej nam to tłumaczyła, czyli Stanisława Lema, który w swoich książkach przepowiadał to, co teraz doświadczamy, nazywał, opowiadał z różnej perspektywy i każdą osobę, która jest zainteresowana właśnie, z czym to się wiąże, to odsyłam do jego książek. Są skarbnicą wiedzy i takiego rozmyślania w ogóle o tym, co nas otacza.
Mhm.
Te bajki są celowo opowiadane. To nie jest tak, że ktoś nie wiedział o tym. Tak? Ta chmura to nie pojawia się dlatego, że to była ładna nazwa i informatycy stwierdzili, o, chmura, cloud, będzie pasować marketingowo.
Mhm. <laughs> Mhm.
Nie, ona jest związana z czymś takim, co trochę nam właśnie bajkowo opowiada o tej sytuacji. Trochę nam tak zamydla obraz, trochę sprawia, jak my oglądamy bajki z dziećmi i widzimy, że to takie puszczenie trochę oka, nie do końca tak jest.
Mhm.
My wiemy, że to jest bajka, wiemy, że to jest opowieść, że to nie jest realne. Nie? To jest coś takiego gdzieś tam kiedyś, dawno, dawno temu pod Londynem ktoś wybudował wielką serwerownię, <laughs> z której my teraz korzystamy, czy w innym zakątku świata.
Mhm. Mhm.
To tak jak znikające śmieci. Sama wiesz, nie? Jak wynosimy śmieci, wydaje nam się, że nie ma ich. Nie? Nikt nie patrzy na wysypiska, nikt ich nie widzi, gdzie one trafiają, później co się z nimi dzieje. Tak z informacją i tak właśnie z tym zadłużaniem się technologicznie w środowisku, bo myślę, że o długu właśnie takim wobec środowiska technologicznym, tak jak mamy przemysłowy dług i o tym rozmawiamy, wiele młodych osób podjęło ten temat, za to jestem bardzo wdzięczna, że ten głos mocno wybrzmiał, on się toczy w społeczeństwie, tak, wiem, że byśmy chcieli szybciej widzieć efekty tego i szybciej reakcje rządów i osób, które mają na to wpływ.
Mhm.
Natomiast samo to, że już wypowiadamy głośno, mówimy, domagamy się, sprawdzamy, co firmy robią, gdzie produkują, z czego korzystają, to są te małe kroki. A teraz jak możemy zacząć mówić o długu technologicznym wobec środowiska, no to myślę, że to jest początek oby szybkiej takiej edukacji.
Mhm. Oby, tak.
Oby, tak. Naprawdę pytania, które zadajemy w modelach językowych sztucznej inteligencji, Dobrze, żeby były przemyślane, żeby one służyły jakiemuś celowi, żeby nie były zabawą jako taką, bo 10 razy mniej zapłacimy kosztu ekologicznego, szukając tego w wyszukiwarce zwykłej, przeglądarce, niż zadając to czatowi. I myślę, że ta sztuczna inteligencja bardzo wspomoże cały ten proces wynalazków dla dobra ludzkości, oby w tym kierunku idąc, myśląc, naukowcom, którzy pracują nad wielkimi zbiorami danych, na przewidywaniu niektórych wydarzeń, tego, czego naprawdę jako ludzkość potrzebujemy dla swojego dobrostanu fizycznego i psychicznego.
Mhm.
Natomiast taką zabawę to myślę, że mamy bardzo dobry, umiejscowiony tutaj serwer i narzędzie, które nam na to pomaga.
Mhm.
I wystarcza. I można tam naprawdę różne, przeróżne przemyślenia dokonywać i cieszyć się, że to u nas w głowie się dzieje.
Dobrze. Bardzo Ci dziękuję.
Zapraszam, jeżeli macie jakieś pytania, chcecie o czymś więcej porozmawiać, dowiedzieć się w tym zakresie, jak sobie radzić na co dzień właśnie z takim zadłużaniem się technologicznym w środowisku, to dajcie nam znać, będziemy kontynuować temat.
Tak. Ja bardzo dziękuję. To jest bardzo ciekawy temat i zmienia spojrzenie na swoje poruszanie się w sieci. Dziękujemy.
Dziękujemy.